Przepraszam. Dam ci 50 dolców. Widziałeś te cztery linie?
Tak. Zgodzisz się stać tu do 17:30?
Tak, zrobię to. Bardzo dobrze.
Świetna robota.
Dziękuję. Michael, chciałbym zaoferować ci pełnoetatową posadę tutaj.
Tak, absolutnie. Ja bardzo bym chciał.
Bardzo dobrze. Świetnie.
Proszę bardzo. Twoja podstawowa płaca. Dziękuję.
Mike.
Jesteś lojalny, niezawodny.
Jesteś dla mnie cennym nabytkiem.
Dziękuję, panie. Chodź ze mną.
A teraz jesteś tutaj. Więc to po prostu się stanie, jak sądzę. Proszę bardzo.
Twoja dniówka 2000 dolców. Dziękuję, ale chciałbym teraz przejść na emeryturę, jeśli mogę. To była przyjemność pracować z tobą.